Cześć panowie, po ostatnich paru filmach na temat włosów pytaliście, czy będą się pojawiały jakieś filmy na temat brody. Także dzisiaj przychodzę do Was z recenzją trzech produktów do brody. Porozmawiamy sobie o linii Heavyweight od Rarecrafta i w linii mamy cztery produkty. Jest jeszcze pomada woskowa, taka klasyczna pomada woskowa, myślę, o której porozmawiamy sobie w innym, oddzielnym filmie. A oprócz tego mamy taki kremowy balsam do brody, jest też olejek do brody i taki klasyczny e, woskowy balsam do brody. I cała wizja tej e, linii Heavyweight oczywiście wywodzi się z e, gali boksu wagi ciężkiej. No i tak przychodząc na myśl, oczywiście było skojarzenie z tym pasem ligi W B C, który jest w turkusowo-złotych barwach, także jest to, to odzwierciedlone w etykietach produktów. I w przypadku balsamu i olejku mamy etykietę, która jest właśnie w tym kształcie tego pasa. Jest złoty okrąg po środku i jest on okolony e, turkusową etykietą. Także myślę, że to jest takim fajnym e, akcentem. I dodatkową rzeczą jest to, że mamy przy napisie Heavyweight e, takie linie i one mają nawiązywać do e, tych lin z ringu oddzielającego bokserów podczas walki. Także myślę, że to jest taką ciekawą kropką nad i, taką właśnie dopełniającą tej wizji i stylistyki. Ja bardzo lubię w ogóle, kiedy produkty mają takie nawiązania, jest widać za nimi jakaś taka historia, coś się z nimi wiąże. I właśnie kiedy Rarecraft tworzył swoją tą linię Heavyweight, też było takie zastanowienie się, z czym się kojarzy ten Heavyweight i E, przyszedł na myśl taki bokser z lat osiemdziesiątych, który po prostu wygrał już naprawdę bardzo dużo walk, e, zdobył ten pas mistrzowski, po prostu jest trochę takim królem życia, bo żyje w pięknej, wielkiej willi razem ze swoją wspaniałą żoną, otoczony po prostu luksusem, już wybiera sobie przeciwników, z którymi walczy e, i tak dalej. I idąc gdzieś tam tą właśnie historią, e, skojarzył się taki zapach, w którym mamy w nutach głowy cynamon, pieprz, w nutach serca jest, są liście tytaniu, kadzidło, osmantus i labdanum, a w nutach bazy jest wanilia, cedr, piżmo i wetyweria. I to właśnie miało się skojarzyć z tym właśnie bokserem, tym mistrzem świata, właśnie taka ta odrobina luksusu. E, więc jest to taki zapach ciepły, e, raczej słodki, e, więc, e, ale nie powiedziałbym, że jest przytłaczający czy specjalnie ciężki. E, ja go też nosiłem w trochę cieplejsze dni i myślę, że naprawdę tutaj nie przytłaczał. Jeżeli lubicie takie cieplejsze zapachy, to jak najbardziej można też używać tej linii w trochę cieplejszych dniach, nie tylko gdzieś tam w jesień czy zimę. I myślę, że naprawdę to jest, kompozycja jest bardzo fajna, mi naprawdę przypadła do gustu. Jeżeli chodzi o trwałość tego zapachu, to naprawdę tutaj czuć go będzie przez większość dnia na spokojnie, bez problemu. Też nie będzie za mocny, będzie intensywny, będzie go czuć w ciągu dnia, tak jak mówiłem, ale nie będzie tak mocny, żeby przytłaczał, więc tutaj jak najbardziej na plus jest taki wyważenie tego zapachu, że jest on jak najbardziej obecny w ciągu dnia, ale nie, nie będzie duszący, przytłaczający i tak dalej. I myślę, że zrobimy sobie tak, że porozmawiamy sobie o każdym z tych produktów po kolei, żeby porozmawiać, do czego on jest, jak, jak się go stosuje i tak dalej. I zaczynając od naszego kremowego balsamu, to jest produkt, którego w sumie rzadko się go spotyka, bo zazwyczaj producenci tych produktów do brody tworzą tylko olejki, takie klasyczne balsamy woskowe, a tutaj mamy balsam, który jest na wodnej bazie, co jest w sumie ciekawe. I w składzie oprócz tego mamy jeszcze aloes, pokrzywę, olej arganowy i olej jojoba oraz wyciągi ze skrzypu. I to właśnie połączenie tej wodnej bazy i produktów nawilżających i olejków tworzy taki fajny miks, który daje jednocześnie nawilżenie i ochronę przed wysuszaniem, także ten balsam jest jednocześnie emolientem i humektantem, jak to się mówi. I przez to, że właśnie ma te silne działanie nawilżające, będzie też mógł być stosowany jako krem do twarzy nawilżający. I dlatego też polecam go bardzo do, dla osób, które na przykład dopiero zapuszczają brodę albo wolą nosić taką krótszą brodę, bo wtedy będzie e, fajnie właśnie nawilżał skórę i nie będzie widoczny, bo się bardzo dobrze wchłania, bardzo szybko e, i nie widać go wtedy na brodzie. Daje taki totalnie look, jakby nic na niej nie było, nie ma żadnego, żadnej mowy o, nie wiem, e, tłustym uczuciu e, i tak dalej. I też przy dłuższej brodzie będzie fajny, bo właśnie przez to, że się bardzo dobrze wchłania przez swoją taką dość e, taką półpłynną konsystencję, powiedziałbym, e, dochodzi w każde miejsce tej brody, e, także świetnie zadba też o nasze dłuższe brody. Więc tutaj uniwersalność tego kremowego balsamu jest jak najbardziej na plus. I idąc w kierunku olejku do brody, to mamy tutaj w skład oparty na olejku migdałowym, olejku dyniowym, olejku makadamia, arganowym, olejku jojoba i olejku z opuncji figowej, który, co ciekawe, jest najdroższym olejkiem świata. No i w konsystencji jest to dość gęsty, jest taki dość ciemny też w kolorze. Oczywiście dobrze się rozprowadza, jak to wszystkie chyba olejki do brody.
I co najważniejsze, dobrze się wchłania, więc nie ma tutaj uczucia o tej tłustości, e, takim nieprzyjemnym, którego w sumie nie lubimy, nie jest ciężki na brodzie. E, wiadomo, tuż po aplikacji będzie się trochę błyszczała broda, ale to jest normalne, nie? Zanim się wchłania i tak dalej. E, ale nie będzie tego tłustego uczucia, będzie taki czuć film na tej brodzie ochronny, będzie ona e, miękka, odżywiona, e, elastyczna, ale nie będzie tłusta, co najważniejsze. I idąc w kierunku balsamu, e, klasycznego balsamu do brody, ja muszę powiedzieć, że nigdy nie byłem fanem e, balsamów, bo zawsze gdzieś tam trafiałem na przykład na takie, które były zbyt twarde, zbyt woskowe, miały za mocny chwyt, jak dla mnie, albo były takie, które będą na przykład zbyt tłuste, za miękkie i w sumie nie dawały chwytu za bardzo. Gdzieś tam szukałem tego złotego środka i myślę, że ten balsam Heavyweight jest tym właśnie jak dla mnie złotym środkiem, bo jest naprawdę fajny chwyt, który pozwala ją, tą brodę ułożyć, ale nie ma takiego właśnie woskowego, zbyt sztywnego uczucia na tej brodzie. Nie czuć, że ona jest właśnie taka zbyt twarda, nie? W dotyku. Bo w składzie mamy masło shea, olejek migdałowy, olejek jojoba, olejek makadamia i wosk candelilla, który razem z woskiem pszczelim odpowiada za ten chwyt. I myślę, że ten wosk candelilla może sprawić, że ten chwyt jest taki elastyczny, nieszczególnie taki niezbyt twardy, ale utrzymuje tą brodę w ryzach. I jeżeli chodzi o wykończenie na brodzie, to nie ma tutaj mowy o takiej przesadnej tłustości. Czuć właśnie ten film taki ochronny, czuć, że jest ona taka odżywiona, miękka, elastyczna, ale nie ma tej tłustości, więc to jest jak najbardziej na plus, nie będzie się nabłyszczała, świeciła, więc przy brodach średniej i dłuższej długości będzie bardzo fajny. I muszę powiedzieć, że ta linia, te produkty są fajne, dostosowane ich razem, bo jako że mamy ten sam zapach w przypadku wszystkich produktów, to ja bardzo zachęcam do tego, żeby zrobić tak, żeby użyć jednocześnie tego kremowego balsamu do brody i albo olejku, albo balsamu klasycznego, żeby mieć taką kompleksową ochronę, zadbanie o naszą brodę, bo ten balsam kremowy mocno ją nawilży, mocno zadba, a olejek albo balsam zrobią takie wykończenie ochronne, ułożą i to będzie właśnie takie zadbanie ze wszystkich stron, mogę powiedzieć. Także jeżeli macie troszkę krótszą brodę albo brodę średniej długości, to bym bardziej polecił ten balsam plus olejek. Jeżeli macie troszkę dłuższą brodę albo brodę średniej długości, to myślę, że bardziej się sprawdzi na przykład ten balsam kremowy i balsam klasyczny. I jestem ciekaw, jak się Wam tych produktów używało, jak się Wam sprawdzały, także dajcie znać w komentarzach. Jeżeli spodobał Wam się ten film, to zostawcie łapki w górę. Jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, to zostawcie subskrypcję i co? Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!